Sponsorem programu są Młyny Zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.
Współczesny polski, znany na całym świecie teolog, ksiądz profesor Czesław Bartnik, w opublikowanej w zeszłym roku książce zatytułowanej Teologia Narodu odpowiedział współczesnemu narodowi polskiemu, zdążającemu do tego, żeby wejść w struktury europejskie, czym jest naród, kim jest naród i kim jest ojczyzna. Pisał już starszy człowiek: naród to człowiek, który gromadzi się przed ołtarzem Jezusa Chrystusa, który w swoim sercu posiada Boży dar, dar prawdziwej miłości. Narodem jest ziemia, po której kroczymy, po której stąpamy. To ziemia, którą bierzemy do naszych spracowanych ludzkich dłoni. Narodem i ojczyzną są lasy i łąki, morza i rzeki. Nawet ten najmniejszy powiew wiatru jest ojczyzną. I wszelkie swoje wypowiedzi konkluduje takim stwierdzeniem: ojczyzna i naród to miłość i odpowiedzialność. To działalność i praca człowieka zmierzającego do tego, aby w tej ojczyźnie każdy człowiek był osobą szczęśliwą.
W imieniu organizatorów chciałbym podziękować księżom sprawującym liturgię, księdzu głoszącemu Słowo Boże i wszystkim mieszkańcom Łukowa za udział w tej mszy. Jednocześnie chciałbym zaprosić wszystkich zgromadzonych w tutejszej świątyni do udziału w drugiej części naszej uroczystości, która odbędzie się zaraz po zakończeniu mszy świętej pod tablicą POW, która upamiętnia poległych na polu chwały w walce za naszą niepodległość.
W imieniu Społecznego Komitetu Obchodów Świąt Narodowych, Rady Miasta i Rady Powiatu witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców ziemi łukowskiej, którym bliskie są słowa Bóg, honor, ojczyzna i przybyli tutaj, aby wziąć udział w obchodach Święta Niepodległości.
Nie budzi wątpliwości fakt, że odbudowa państwa po ponad stuletniej niewoli miała decydujący wpływ na losy naszego narodu w XX wieku. Pamięć o tamtych wydarzeniach powinna być cenna, szczególnie dla młodego pokolenia Polaków, którym doświadczenie niewoli jest obce. My, obywatele III Rzeczypospolitej, za największą zasługę twórców niepodległości uznajemy fakt, że odbudowali oni państwo demokratyczne, mimo że lata międzywojenne temu nie sprzyjały.
Tradycją już staje się, że w dniu 11 listopada od kilku lat pod tą tablicą Polskiej Organizacji Wojskowej społeczeństwo nasze czci rocznicę odzyskania niepodległości.
W naszych zbiorach archiwalnych w Muzeum Regionalnym odnaleźliśmy starą fotografię z roku 1918 przedstawiającą mieszkańców naszego miasta wkopujących, sadzących drzewo, sadzących dąb, który tutaj przed kościołem rośnie, dąb wolności. Ten dąb ma dzisiaj również 81 lat, a my wczoraj przed tym dębem postawiliśmy obelisk kamienny z tablicą mówiącą, z jakiej okazji ten dąb w tym miejscu się znajduje. Myślę, że będzie on świadkiem wielu następnych uroczystości. W dzisiejszej uroczystości, tak jak powiedział pan starosta, że bierze udział prawie cała Rada Powiatu, również prawie cała Rada Miejska z zarządem, z burmistrzem, z przewodniczącym Rady. Wszyscy tutaj jesteśmy. Myślę, że po raz pierwszy udało nam się te święta zorganizować w sposób taki, że podziały polityczne praktycznie zniknęły, bo praca dla Łukowa, praca dla powiatu, praca dla Polski, myślę, że ona wymaga, żeby tych podziałów nie było. Pracy dla wszystkich jest dużo i tak jak powiedziałem, w tym nowym tysiącleciu wszyscy będziemy się musieli umieć wspólnie znaleźć. Ja za to, że tak się stało, że tutaj dzisiaj wszyscy możemy razem być, bardzo serdecznie dziękuję.
Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy, Czystej zagrodzie.
Apel poległych. Bohaterowie walk o niepodległość i granice Rzeczypospolitej. Polacy, którzy mężnie stawaliście na rozkaz ojczyzny w jej obronie. Rodacy, w dniu 81. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości po 123 latach niewoli, stojąc w zadumie nad burzliwymi dziejami naszej ojczyzny, przywołujemy zaszczytną pamięć tych, którzy w ciągu ostatnich dwóch wieków O najświętszą sprawę wolności walczyli, a w następnych dziesięcioleciach bronili jej utrzymania. Również w okresie panowania komunistycznego totalitaryzmu, oddając swoje życie, aby ta, co nie zginęła, mogła rozwijać się w pokoju. Godni naszego najwyższego szacunku i wdzięcznej pamięci pokoleń stają tu razem z nami, przywołani naszym serdecznym apelem. Was wołam, uczestnicy naszych powstań narodowych i wszelkich ruchów niepodległościowych w okresie zaborów, którzy w imię miłości do ojczyzny pokazaliście światu, że Polacy mogą wybić się na niepodległość. Wzywam was do apelu!
Pas. Broń. Moja. Postój.